Filip Porzucek, absolwent biotechnologii na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu. Wyróżniony przez ministra edukacji i szkolnictwa wyższego dwukrotnym stypendium za wybitne osiągnięcia naukowe. Laureat ogólnopolskiej Nagrody Studencki Nobel w kategorii nauk przyrodniczych. Kontynuator dzieła swojego dziadka, doktora Jana Czarneckiego, wybitnego chemika, autora wielu opatentowanych receptur leków oraz preparatów prozdrowotnych, wieloletniego autorytetu i doradcy COLWAY. W dwa tysiące siedemnastym roku w Wielkopolskim Centrum Zaawansowanych Technologii w Poznaniu założył firmę biotechnologiczną Kofaktor, której głównym celem jest opracowywanie nowych technologii oraz produkcja unikalnych biofarmaceutyków. Filip Porzucek jest współtwórcą preparatu, który może stanowić alternatywę dla terapii interferonowych, a także wynalazcą polskiej metody pozyskiwania lunazyny, białka, z jakim świat nauki wiąże ogromne nadzieje. Lunazyna, terapeutyczny peptyd, który zmienia organizm człowieka na poziomie epigenetycznym, jest wielką pasją jego życia i tematem otwartego przewodu doktorskiego. Prywatnie wielki sympatyk sportów ekstremalnych, kitesurfingu i paralotniarstwa.
Dzień dobry. Chciałbym wszystkich Was serdecznie powitać, podziękować za takie przyjęcie i powiedzieć, że czuję się trochę zmieszany, bo <laughs> nie przywykłem słuchać o sobie takich rzeczy. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym przedstawić w prosty sposób bardzo ciekawą molekułę, bardzo ciekawy peptyd, w którym, tak jak powiedział Jarek, zakochałem się. Pozwólcie, że, że opowiem, jak to się wszystko zaczęło. Otóż muszę rozpocząć tutaj od sylwetki mojego dziadka, doktora Czarneckiego, który jako młodego chłopca zaraził mnie pasją do nauki. Pokazał mi, że nauka, badania mogą być piękną przygodą, która pozwoli mi przeżyć w interesujący sposób życie i dokonać wielu ciekawych rzeczy. To było dla mnie, ogrom, miało to ogromne znaczenie, gdyż dzięki temu stoję tutaj w tym miejscu i mogę robić wiele ciekawych rzeczy, z których jestem dumny i które dają mi dużo szczęścia w życiu. Od początku moich studiów zainteresowany byłem białkami. Są to potężne cząsteczki o potężnych właściwościach, budulcowe, takie jak chociażby kolagen, odżywcze, ale też enzymatyczne czy mające wpływ na cały nasz organizm. Przypadkowo, przypadkiem w czasie mojej pracy inżynierskiej zająłem się białkami soi.
I po obronie, po zdobyciu tytułu inżyniera rozmawiałem z moim dziadkiem na temat mojej pracy i on zapytał się, czy słyszałem o takim białku lunazyna. Przyznam szczerze, że nie miałem, nie słyszałem wcześniej o tym białku, bo stosunkowo lunazyna jest, patrząc na wszystkie molekuły, jakie do tej pory znam, jest stosunkowo nową cząsteczką, niedawno poznaną. Oczywiście poczytałem i oczy mi się otworzyły. Poczytałem o cząsteczce, która ma tak ogromny wachlarz aktywności biologicznych i w tym momencie już wiedziałem, czym zajmę się na mojej pracy magisterskiej, bo jak się później okazało też na doktoracie. Yy, o. Tak formalnie powiem, że lunazyna po raz pierwszy została opisana jako, jako białko jeszcze nie pod nazwą lunazyna w osiemdziesiątym siódmym roku, ale był to czysty przypadek i nie miało to żadnego wpływu. Dopiero minęło dziesięć lat i doktor Lumen i Alfred Galvez, badając białka soi, chcieli, chcieli zmodyfikować te białka, żeby miały lepsze wartości odżywcze, przypadkiem trafili na lunazynę. To, co odkryli, przerosło ich najśmielsze oczekiwania. Mogę tylko powiedzieć, że były to osoby, które zajmowały się tylko białkami odżywczymi i od tego roku otworzyli piękną historię, piękny rozdział historii pod tytułem Lunazyna. Zmienili zupełnie swój kierunek badań i skupili się na, na lunazynie. Lunazyna, proszę Państwa, tak jak już powiedział profesor Warzocha, występuje głównie w soi. Oczywiście przez wiele lat i badań naukowcy odkryli lunazynę w innych roślinach. Między innymi zespół, w którym ja pracowałem, zidentyfikowaliśmy lunazynę w pszenżycie czy w lniance, ale ostatnie doniesienia naukowe mówią o tym, że nie jest to lunazyna. Jest to białko, są to białka bardzo podobne, peptydy bardzo podobne do lunazyny, ale z punktu widzenia formalnego nie jest to lunazyna, tylko białka lunazyna podobne. Tak jak już powiedział pan profesor, lunazyna jest małym peptydem. Składa się z czterdziestu czterech reszt aminokwasowych. Tak ta zmiana od paru lat e, naukowcy udowodnili, że, że jest trochę większa niż, niż początkowo uważano. Co ważne, to białko nie występuje jako samodzielnie, tylko tworzy większą podjednostkę, w sensie albuminę. Ma to, ma to bardzo duże znaczenie, bo wpływa na jej właściwości. Co jest bardzo ciekawego, proszę Państwa, w lunazynie? Z racji na swoją unikalną budowę jest ona odporna termicznie. Nie ulega denaturacji i nawet po podgrzaniu do wysokiej temperatury dalej posiada aktywność biologiczną.
Z racji tego, że jest, występuje w kompleksie, jest odporna na enzymy trawienne. To znaczy, że po spożyciu lunazyny dostanie się ona do naszej krwi, a następnie do komórek. Ma to ogromne znaczenie, gdyż nawet gdybyśmy mieli białko o bardzo wysokiej aktywności biologicznej, ale które nie, nie miałoby możliwości dostania się do naszych komórek, nie miałoby to dla nas żadnego znaczenia. No i też bardzo ciekawa rzecz, lunazyna ze względu na swoją budowę, a konkretnie ten krótki fragment trzech aminokwasów, jest zdolna do pokonania bariery transdermalnej, czyli po nałożeniu na skórę, na przykład na nowotwór, na czerniaka, wchłania się i powoduje jego zahamowanie jego rozwoju. Lunazyna ma ogromny wachlarz aktywności biologicznych. Do takich najciekawszych możemy zaliczyć właściwości chemoprewencyjne, o których mówił pan profesor, czyli takie właściwości, które zapobiegają procesom nowotworzenia. Tu jest ważna rzecz, słowo zapobiegają, bo lunazyna wykazuje właściwości prewencyjne. Oczywiście są niektóre typy nowotworów, które potrafi niszczyć, ale jej najważniejszą z mojego punktu widzenia zaletą jest to, że ona zabezpiecza nas przed rozpoczęciem procesu nowotworzenia. Oczywiście poza tą aktywnością chemoprewencyjną lunazyna wykazuje właściwości przeciwutleniające, zabezpiecza nasze komórki przed, jak wiecie Państwo, negatywnymi skutkami procesów utleniania. Tak samo lunazyna zabezpiecza komórki przed procesami zapalnymi, które są jedną, no, są często przyczyną rozpoczęcia procesu nowotworzenia. Z ciekawych rzeczy to lunazyna wpływa na naszą gospodarkę fosfolip- cholesterolu, redukując go, o czym powiem też później. Pokażę Państwu teraz slajd i podejrzewam, że dla wielu z Was jest on bardzo mało czytelny. Nie, nie martw się Państwo, gdybym go zobaczył pierwszy raz, też nie bardzo bym wiedział, o co tutaj chodzi, ale postaram się Państwu Wam go trochę przybliżyć. Ten sznurek z tymi koralikami to jest nasz, nasze D N A. Czy ktoś z Państwa wie, jakbyśmy wyizolowali D N A ze wszystkich komórek, jaką by miało długość? Tak, to miałoby kilka milionów, kilka milionów kilometrów. Każdy, każdy z nas posiada D N A, które po, po rozwinięciu dałoby kilka milionów kilometrów. I teraz musicie Państwo sobie uświadomić, że jakbyśmy mieli taki sznureczek, jedna komórka ma około dwóch metrów tego sznureczka. I te dwa metry upakowane w komórce dałoby niepowtarzalnie duży bałagan, z którego nic nie mogłoby wyniknąć. Na szczęście ewolucja poradziła sobie z tym i wytworzyła, upakowała to w postaci chromatyny, czyli tą nić D N A dwumetrową nawinęła na białka. Powstały takie kłębki i dzięki temu e, nasz materiał genetyczny może się zmieścić w jednej komórce w jądrze komórki.
Oczywiście jeśli mamy ten nasz materiał genetyczny nawinięty w postaci kłębków, on jest nieaktywny. Komórka się nie może dzielić, nie może ekspresji nie mogą ulegać geny. Dlatego natura wymyśliła na to sposób i wytworzyła dwa enzymy. Jeden enzym działa w ten sposób, że powoduje rozplecenie tej nici w poszczególnych fragmentach i umożliwienie komórki replikacji, czyli namnożania się, czy też ekspresji genów, a drugi enzym blokuje to. I teraz jednym z takich mechanizmów działania czynników nowotworowych jest zaburzenie tej równowagi. Czynnik kancerogenny, chemiczny, który dostanie się do komórki, powoduje, że nasza chromatyna zaczyna się rozplatać i staje się aktywna. To niestety skutkuje niekontrolowanymi podziałami komórki i w dużym skrócie prowadzi do procesu nowotworzenia. Obserwuje się to w, w ten sposób, mogę Państwu powiedzieć, że hoduje się komórki w warunkach in vitro w laboratorium. Są to komórki zdrowe, które się dzieją powoli, powoli. I po dodaniu tego chemicznego kancerogenu należy poczekać około dwunastu do dwudziestu czterech godzin i te komórki zaczynają się dzielić w błyskawicznym tempie. Nie, nie ma nad tym żadnej kontroli i w ten sposób możemy wywołać nowotwór w warunkach in vitro. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że jeśli do tych komórek wcześniej dodamy lunazynę i będziemy je hodowali z lunazyną i po dodaniu tego kancerogenu te komórki się nie dzielą. Dzieje się to z prostego względu, proszę zobaczyć, że lunazyna, która się dostanie do jądra komórkowego, tak jak pan powiedział pan profesor, bo to jest bardzo interesujące i ważne, że ma tą zdolność dostania się, zapobiega przed działaniem chemicznych kancerogenów. I to jest mechanizm bardzo uniwersalny, bo tak jak pan profesor powiedział, ja zawsze powtarzam, że proces nowotworzenia dzieje się u każdego z nas w tym momencie. Na szczęście mamy wiele mechanizmów, które potrafią, potrafią temu zapobiegać. Nie zawsze się to udaje. Czasami nasilenie tego czynnika, który powoduje rozpoczęcie nowotworzenia, jest tak duże, że proces wymyka się spod kontroli. I tutaj właśnie to zafascynowało mnie najbardziej w lunazynie, że lunazynę można spożywać, można być zdrowym, ale jak przyjdzie ten zły moment, to lunazyna zachowa się jak strażnik. Tak zresztą jest nazywana. Lunazyna ma, nazywana jest strażnikiem. E, oczywiście lunazyna też potrafi działać. E, lunazyna nie ma wpływu na zdrowe komórki i też na większość niestety nowotworów, które ten. Są natomiast nowotwory takie jak nowotwór jelita grubego, który wymyka się spod kontroli. Lunazyna jest takim jakby sygnałem dla tych komórek, że coś się dzieje nie tak i zabija te komórki.
E, tak jak powiedziałem, lunazyna ma również wpływ na, tu kolejny oczywiście e, slajd, który może być dla Państwa mało czytelny i też się tym nie przejmujcie, postaram się go w prosty sposób wytłumaczyć. Lunazyna ze względu na swój epigenetyczny mechanizm działania wpływa na naszą gospodarkę cholesterolu. Z jednej strony hamuje powstawania białek niezbędnych do syntezy cholesterolu, a z drugiej strony powoduje zwiększenie białek, które wyłapują cholesterol i go niszczą w komórkach wątroby. To działanie jest, jest uważam, bardzo ważne, gdyż oczywiście znaczenie cholesterolu jest dyskusyjne. Moim zdaniem jest trochę demonizowane, ale nie ulega wątpliwości, że, e, że każda skrajna wartość, każdy skrajny parametr ma niekorzystne znaczenie. Co ważne, proszę Państwa, te badania, o których ja mówię, one są zawsze poparte w przypadku lunazyny nie tylko badaniami in vitro, czyli w laboratorium, ale również badaniami in vivo, czyli na zwierzętach. Te, te badania zostały potwierdzone na świniach. Świnie karmione lunazyną wykazały dużo mniejszą zawartość cholesterolu we krwi niż ta grupa kontrolna, która nie miała w swojej diecie lunazyny. Lunazyna, tak jak powiedziałem, działa również na procesy przeciwzapalne. Oddziałuje ona bardzo specyficznie, to są bardzo specyficzne oddziaływania i blokują odpowiedź zapalną. Ma to duże znaczenie, bo proces, proces zapalny, szczególnie taki, który jest długotrwale utrzymywany w organizmie, ma bardzo, może mieć bardzo duży wpływ na rozpoczęcie procesu nowotworzenia. Dlatego zahamowanie tych procesów poprzez lunazynę daje nam duże bardzo zabezpieczenie i chroni nas przed nowotworami. Tutaj pokażę Państwu zdjęcia, może nie są rewelacyjne, ale to są moje zdjęcia. To są zdjęcia pod mikroskopu. Tak wyglądają komórki raka jelita grubego. Sporo się z nimi napracowałem. Są to paskudne komórki, bardzo chętnie się mnożą, nie potrzebują wyszukanych warunków. Kiedy porównywałem je z komórkami nienowotworowymi, no to niestety one zawsze były, zawsze były pierwsze, zawsze się najszybciej mnożyły. I po lewej stronie, na, na lewym zdjęciu widać taką klasyczną hodowlę komórki raka jelita grubego tworzą kolonie i się rozrastają, czyli tworzą takie ogniska nowotworu. Natomiast po prawej stronie to są te same komórki, tylko po jednej dobie hodowane z lunazyną. Do hodowli, do hodowli komórek nowotworowych dodałem lunazynę i proszę zobaczyć, te komórki są małe, one praktycznie już nie żyją, to są komórki apoptotyczne, czyli w których nastąpiła programowalna śmierć komórki. Oczywiście jest to dosyć jaskrawy przykład, ale to między innymi utwierdziło mnie w tym, że lunazyna działa, że nie są to tylko teorie naukowców, ale ona faktycznie działa.
Na tym przeźroczu widać płuca myszy. Na, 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 na górnym zdjęciu są te czarne plamki, to są przerzuty, to są ogniska nowotworu. Do, eksperyment polegał na tym, że myszy przez dwa tygodnie karmiono, mysz kontrolna miała normalną karmę, a mysz badana miała karmę z dodatkiem lunazyny. I po dwóch tygodniach tym myszom wstrzyknięto komórki nowotworowe. Oczywiście był to specjalny model myszy, który umożliwił takie, takie działanie. I proszę zobaczyć, że mysz, która kontrolna, która nie miała możliwości spożywania lunazyny, w jej płucach pojawiło się bardzo dużo przerzutów. Te czarne plamki to są przerzuty. Płuca na dole pochodzi od myszy, która była karmiona lunazyną. Oczywiście tam też są przerzuty, bo ja jestem zawsze daleki od tego, żeby powiedzieć, że coś działa zero-jedynkowo. Tego nie ma w naturze, ale proszę zobaczyć, jaka jest różnica w skali tego zjawiska. Mysz karmiona lunazyną wykazała dużo, dużo mniej tych przerzutów niż mysz, która niestety nie miała możliwości spożywania lunazyny. To ten przykład był dla mnie bardzo ważny, bo nie zawsze to, co uda nam się opracować w warunkach in vitro, czyli na blacie laboratoryjnym, nie zawsze przekłada się na to, co jest w rzeczywistości. Natomiast te badania pokazują nam, że lunazyna działa. Lunazyna działa. Do tej pory powstały setki publikacji, w których nie udało mi się znaleźć ani jednego negatywnego działania lunazyny. Jest to, tak jak powiedział profesor, białko naturalne, które zostało stworzone na drodze ewolucji. To nie jest wymysł żadnego naukowca, który może być obarczony błędem. To jest białko, które powstało w, w, poprzez wieloletnią, kilkusetletnią ewolucję białek genomu soi. Na sam koniec chciałem jeszcze podziękować Państwu i zaprosić mojego wspólnika Michała Koczarowskiego. I tym samym chciałem podziękować, że możemy tutaj być razem i tworzyć, uważam, nowy rozdział w historii suplementów diety, funkcjonalnego żywienia, bo jesteśmy ogromnie szczęśliwi, podnieceni tym, że możemy, możemy wspólnie działać i tworzyć coś dla dobra ludzkości. Dziękuję.